Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne wodniki w czytaniu na luty dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zrobimy to czytanie dzisiaj w trochę innej formie, bez podziału na różne sfery życia, raczej takie ogólne, ale myślę, że równie dobrze, albo może nawet bardziej, bardziej będzie z Wami rezonować. E, przy okazji mm, informuję, że opublikowałam trzy terminy warsztatów online. Jeden z wewnętrznego dziecka, drugi z relacji, trzeci z asertywności. W linku, w opisie poniżej znajdziecie link do mojej strony, na której znajdziecie więcej szczegółów na ten temat. Zapraszam Was bardzo serdecznie. A, a teraz zobaczmy, jakie samopoczucie mają wodniki w lutym. Mamy kartę Pustelnik, karta Gwiazda. O wow, i koło fortuny. <clears throat> Więc wygląda mi na to, że <laughs> wyruszacie w poszukiwaniu szczęścia. W końcu bierzecie sprawy w swoje ręce. E, tak jakbyście byli w jakimś zastoju, w jakimś smutku, nostalgii, e, albo w takim, może niekoniecznie to było jakieś takie przygnębienie i nostalgia, ale mogło to być takie, e, no taki zastój, takie, że nic się nie działo, taka beznadzieja po prostu, wiecie, taka, no taka nijakość do tej pory. Tak jakby coś Was w końcu zmotywowało do tego, żeby wstać i coś zrobić, wziąć sprawy w swoje ręce, zmienić coś w swoim życiu, zacząć jakieś przedsięwzięcie, zacząć jakieś działanie i w końcu hmm, jakby zacząć no nie, żyć po prostu, <laughs> zacząć działać. Dobra, dalej mamy piątkę buław, siódemkę mieczy i dziewiątkę kielichów. Ok, więc ewidentnie widać tutaj działanie, widać, że określacie sobie jakiś cel, e, określacie kierunek, w którym chcecie dążyć, coś, co chcecie zdobyć i zaczynacie e, no, zastanawiać się, co potrzebuję do zrealizowania tego planu, w jaki sposób mogę zro- to zrobić, jakie mam opcje, tak, jak mogę dotrzeć do tego celu, który jest dla mnie ważny, który jest dla mnie istotny. Mm. Z tą siódemką mieczy myślę, że em, póki co jesteście w takiej fazie tego, że nie chcecie nikomu jeszcze nic o tym mówić, że pracujecie w ciszy, jakby tak w ukryciu, na razie nie chwalę się za bardzo swoimi pomysłami, nie dzielę się z tym, co, em, no z tym, tym swoim przedsięwzięciem, tak, tym, do czego dążę. Em, trochę na takiej zasadzie, żeby nie zapeszyć, ale może też, żeby nie czuć em, no jakby nie, nie skonfrontować się z ewentualną porażką. Także jak mi się nie uda, no to później się będę musiała czy musiała tłumaczyć, że mi nie wyszło. Więc żeby tego uniknąć, no to nie będę nikomu mówić i skupię się po prostu na, na swoim celu, na tym, co da mi to poczucie satysfakcji, zadowolenia, może lepsze pieniądze. Um, <clears throat> może to być też kilka różnych pomysłów. Tutaj mamy dziewiątkę kielichów, um, może kilka różnych właśnie przedsięwzięć, albo, albo macie kilka różnych opcji i też nie za bardzo wiecie jeszcze, w którą stronę pójdziecie i z tego powodu nie chcecie się za bardzo e, chwalić ludziom, czy bliskim, czy komukolwiek e, o tym, no, o tym, co robicie. Um, jeszcze tak mi przeszło przez myśl, że z tą siódemką mieczy, że może być w Was trochę takie poczucie winy, poczucie lojalności wobec kogoś, wobec czegoś, um, że coś zmieniacie, czyli czasami jest tak, że jak chcę zmienić pracę, bo chcę więcej zarabiać, bo w innej firmie będę miała lepsze możliwości rozwoju, bo może chcę zmienić całkiem branżę, bo już mi się nie podoba to, co robię, no to jeszcze mam takie poczucie lojalności wobec szefa, że jak ja mogę tego szefa, czy tą firmę zostawić, czy współpracowników, czy kogoś tam jeszcze, nie? Czy nie wiem, czasami chcę się wyprowadzić, może do innego, nie wiem, wynajmuję pokój, mam współlokatorów, chciałabym się wyprowadzić już na swoje, ale jeszcze takie poczu- poczucie lojalności wobec tych osób, z którymi mieszkam, takiego przywiązania może mnie tutaj w jakiś sposób blokować. Tutaj trochę w takim, <clears throat> może też z tego powodu trochę działacie w ukryciu na razie, nie chcecie za bardzo mówić, żeby nie zapeszyć, ale może też nie wiecie, jak się skonfrontować z jakąś osobą czy z jakimiś osobami, nie za bardzo wiecie, jak się tutaj, jak tutaj jakąś lojalność wobec kogoś rozwiązać. <clears throat> Dobra, zobaczmy, co mamy dalej. Dwójka mieczy, siódemka mieczy i karta gwiazda. No właśnie, tak jakbyście, <laughs> tak jakby było raz to, o czym przed chwilą mówiłam, że z czymś tutaj się jeszcze nie, chcie, nie chcecie skonfrontować. Może właśnie taka lojalność, może coś jeszcze, może to być też takie wewnętrzne poczucie w Was, że czy aby na pewno zasługuję na ten sukces, czy ja aby na pewno zasługuję na to, na czym mi tak bardzo zależy, na tym spełnieniu swojego marzenia, czy swoich marzeń.
Tak jakbyście jeszcze nie do końca wierzyli, że, mm, że macie wystarczające zasoby, czy że jesteście wystarczająco dobrzy, żeby dostać to, na czym Wam zależy. Hmm. Może tutaj chodzić, wiecie, o, o, kwalifik- o kwalifikacje, czy ja mam wystarczające kwalifikacje, żeby zmienić pracę na taką, jaką chcę. E, może tutaj chodzić o, o to, czy ja się czuję wystarczająco mm, dobra, w sensie, czy ja mam poczucie, że ja zasługuję na miłość, zasługuję na nowego partnera, e, żeby wejść w jakąś nową relację, wejść w nowy związek. E, albo co tutaj jeszcze może być? Hmm. No, mogą się jeszcze jakieś inne wątpliwości w Was pojawiać, ale co tutaj w sumie najgorsze, to to, że tak jakby nie za bardzo chcecie się z tym skonfrontować, jakby boicie się zajrzeć, <laughs> boicie się popatrzeć na te swoje wątpliwości z takim nastawieniem, że jak nie będę o tym myśleć, no to nie będzie mi to tutaj wchodzić w drogę. Ale myślę, że <laughs> właśnie w ten sposób sami sobie, sami pod sobą dołki kopiecie, <laughs> bo, bo właśnie to, że nie patrzycie na te wątpliwości, udajecie, że ich nie ma, no to to Was jakby stopuje i to Was um, może powstrzymywać. A jak nie teraz, no to po prostu e, gdzieś na, na kolejnym jakimś odcinku. E, w sensie, no bo to wiecie, no tutaj nic nie znika, e, w przyrodzie nic nie znika i, e, i te wątpliwości jakby same z Was nie, nie ulotnią się. E, no dobra, zobaczmy, co mamy dalej. Pewnie jeszcze wrócimy do tego. Dziesiątka mieczy, karta papież um, i król buław. <clears throat> Ok, więc zdecydowanie jest to zakończenie jakiegoś rozdziału, trudnego rozdziału w Waszym życiu. Um, nawet jeżeli to był taki, wiecie, okres takiej niejakości, może nie strasznie trudnego się nie działo, ale no samo to, że była, mieliście takie poczucie beznadziei, no to też jest trudne, to trudno się żyje w taki <laughs> sposób, bo to tak jakby się w ogóle nie żyło. Albo może wręcz były rzeczywiście jakieś trudności, jakieś... No dobra, już nie będę w to wchodzić. Cokolwiek to było dla Was, to zdecydowanie było Wam z tym źle i trudno, ale co tutaj mamy, tą dziesiątkę mieczy, <clears throat> która symbolizuje już zakończenie pewnego cyklu, to, że stoicie już tu na skraju, patrzycie w przyszłość i też jeżeli chodzi o te wątpliwości właśnie, o których mówiłam, to mam takie poczucie, że teraz e, może z tego, że za sobą macie trudny okres, może przez jakąś właśnie terapię przechodziliście, może dużo pracowaliście ze swoimi emocjami, No to teraz jak już nabraliście chęci do tego, żeby coś robić, żeby działać, żeby zrealizować jakiś swój plan, żeby sięgnąć po swoje marzenia, chcecie nastawiać się bardziej em, pozytywnie, myśleć pozytywnie, działać, a nie e, patrzeć znowu na te trudne emocje, nie patrzeć znowu na to, co gdzieś tam Was może ściągać w dół. Mm, więc to jak najbardziej zrozumiałe. Ok, zobaczmy z kart emocji, co nam się tutaj pokaże. Wdzięczność, podziw, bezsilność, zaufanie i miłość. Super. Okej. Więc tak, no ta karta bezsilność zdecydowanie pokazuje to, o czym mówiliśmy, że to, z czego wychodzicie, więc pewnie no jeszcze przez część e, tego miesiąca gdzieś ta energia się będzie pojawiać. Chociaż też mam takie poczucie, że no właśnie te obawy, o których tutaj mówiłam, że boicie się tam zajrzeć, popatrzeć na te obawy, e, bo boicie się, że znowu wpadniecie w tą niską energię, że znowu stracicie ten swój rozpęd, to swoje pozytywne nastawienie, tą chęć do działania e, i wrócicie do, tak jakby patrząc na te obawy i patrząc na swoje wątpliwości, um, że znowu wpadniecie w jakiegoś doła. Mm. Hmm. Tutaj z tą kartą zaufanie i podziw. Ta karta podziw to tutaj mi się nasuwa, tak jakbyście sami byli e, pełni podziwu dla siebie samych, <laughs> że w końcu udało Wam się osiągnąć jakiś e, taki przełomowy moment, dotrzeć do takiego przełomowego, przełomowego momentu, w którym e, tak jakbyście zrobili właśnie taki przeskok, nie? Że jakby z tej małej dziewczynki nagle staliście się dużą e, dziewczynką, <laughs> dorosłą kobietą, czy tam dorosłym mężczyzną. Mm, tak jakby, wiecie, jakbyście wyszli z takiego em, poczucia bezsilności, właśnie bezradności, z takiej może naiwności wręcz, e, w taką pełną odwagi i chęci do działania osobę. Mm. Tutaj z tą kartą zaufanie, coś mi tu chodzi po głowie, ale hmm, o co tutaj chodzi?
Tutaj mamy kartę gniew. I co jeszcze? Nuda. O właśnie, i zawiść. No właśnie ta karta mi chodziła po głowie. E, że tutaj z tym zaufaniem, w sensie z tą kartą zaufanie. Mm. Dobra, powiem najpierw, o co mi tutaj chodzi na tej karcie. Że w momencie, w którym Wy chcecie teraz sięgnąć, tak jak ta osoba, sięgnąć gdzieś w górę po swoje marzenie, po tą gwiazdę, po, po, swoje, marze- po swoje marzenie, powiedziałam, po swój cel, po coś, co, co jest Wasze, coś, co chcecie spełnić. E, i nie patrząc na te obawy, to tak jakby właśnie te obawy, te wątpliwości Was tutaj trzymały. I niby chcecie polecieć do góry i realizować się i rozwijać, ale te obawy to tak jak trochę taka kula u nogi, e, będzie Was tutaj trzymać. Więc to nie jest tak, że patrząc na te obawy, patrząc na te trudne emocje, wy wrócicie do tego zastoju, wrócicie do tego trudnego momentu, tylko najwyraźniej jest jeszcze coś, co Was trzyma, więc jakby duża część z Was, w sensie tak nie dużo osób z Was, tylko jakby część Was samych, um, uwolniliście się już może od kilku innych e, takich tutaj, wiecie, kul u nogi, e, takich obciążeń, e, trudnych emocji, więc już e, czujecie, że możecie, wiecie, sięgnąć do góry, ale jest jeszcze coś. To nie jest tak, że to jest znowu coś, tylko wyobraźcie sobie, że tutaj takich um, powiedzmy, no osób, powiedzmy, że to ta jedna osoba tutaj to jest jakaś trudna emocja, czy jakaś wątpliwość, e, że takich wątpliwości mieliście tutaj z dziesięć i dziewięć z nich już um, uwolniliście i została jeszcze jedna. Więc to nie jest tak, że to jest coś nowego, co Was znowu ściągnie w dół, tylko to jest coś, co jeszcze Was trzyma, coś, co jeszcze jest tutaj do, do zrobienia, na co jeszcze musicie popatrzeć. Um, no i właśnie tutaj chyba o to chodziło z tym zaufaniem, że mm, tak jakbyście byli tutaj tą osobą na górze i teoretycznie myślicie, że już jesteście na górze i możecie sobie robić tutaj co chcecie, latać w chmurach, ale tak naprawdę dużo waszej energii idzie jeszcze na trzymanie się czegoś, czy trzymanie tutaj czegoś, nie? Patrzenie na to, na co tak naprawdę nie chcecie patrzeć, bo sobie zawiązujecie oczy, bo myślicie, że jak nie będę na to patrzeć, no to już sobie mogę latać w chmurach, ale to nie zniknie samo. <laughs> Tutaj trzeba jeszcze sobie jakoś z tym poradzić. Jeszcze jakąś wątpliwość, jeszcze coś sobie uwolnić zakwestionować, może z, no, popatrzeć po prostu, co to jest, czego ja się boję, czy to jest jeszcze niskie poczucie własnej wartości, czy to są jakieś, coś tutaj mówiłam, bo właśnie może takie poczucie lojalności wobec kogoś, może e, poczucie, no, że, że sobie nie poradzę, że nie mam wystarczająco dużo kwalifikacji, no różnie, dla każdego z Was to może być coś innego, e, więc myślę, że to jest po prostu coś jeszcze do, do popatrzenia na to. Ok. <clears throat> I jeszcze jedna karta porady. E, mamy świadomość ofiary. Mm. Ja myślę, że Wy się po prostu tego boicie, że teraz udało Wam się wyjść trochę z tego miejsca, e, właśnie z takiego, z tej roli ofiary. I boicie się, że jak znowu zaczniecie patrzeć na jakieś wątpliwości, czy może w jakiś sposób po części się jeszcze czujecie w, jakiś, w jakimś stopniu, czy wobec kogoś, wobec czegoś ofiarą i boicie się tam zajrzeć. Bo boicie się właśnie, że znowu wpadniecie tutaj w ten dołek i, i znowu będziecie się musieli wygrzebywać. No ale tak jak mówię, to nie jest, to bardziej jest na takiej zasadzie, że wy jeszcze nie wyszliście w stu procentach z tego i tam został jeszcze kawałeczek, a to nie jest tak, że znowu was jakiś coś złapało za nogę i was trzyma, nie? To nie jest nic nowego. To jest coś, co tam jeszcze zostało, na co jeszcze trzeba popatrzeć. Um. No dobra, to chyba tyle. Już mi tutaj nic nowego nie przychodzi na myśl. Um, to dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że to czytanie było dla Was pomocne i do usłyszenia niedługo.